No i siemanko, siemanko drodzy widzowie, witamy na kanale. Jesteśmy w terenie, tutaj z kolegą Krzysiem. Kolega Krzysiu jest tu z tyłu, o, ten deseń. No to co, okolica ciekawa, lasek pośrodku pola. Okolicach tutaj przy samym lasku namierzyłem stary folwark, na starych pruskich mapach będziemy tutaj na pewno skubać ile wlezie. No i też nieopodal też miała potyczka napoleońska miejsce, także temat mamy na zgodach, także możemy spokojnie się w lasku rozgościć, poszperać dla was i pokazać, co tam się uda, że tak powiem, z tej ziemi uratować. No to co, Krzysiu, jak myślisz? Poszczęści się dzisiaj? Przyfarci się czy nie przyfarci?
Napoleon musi być. Jak nie, to napolimy i będzie Leon.
<laughs> Okej, no to zobaczymy, czy nam się pofarci, Krzysiu. To co, konkurs na pierwszego Napoleona?
<laughs> Tak jest.
<laughs> To lecimy, do pierwszego.
Do monopolowego najwyżej skoczymy.
Tak jest, do monopolowego się skoczy.
<laughs> Proszę?
4 gwiazdki ma czy 5? Napoleon to jest brandy czy koniak?
Koniak.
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 Dobrze, no to szukamy w takim razie kapselków po koniaku. <laughs> Lecimy. No i tak mi się tutaj trafiło jak ślepej kurze ziorko. Już wam melduję. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, czy nie będzie dobrze widać. Przełączymy może na rąsie. A na rąsi maluje wam się, mam nadzieję, no z grubsza widać, 10 feningów. No, czyli być może związane z tym folwarkiem. Jak dojdziemy w jego okolice, to zamelduję. No, ta częstotliwość, powiedzmy, tych przedmiotów takich stricte nie, po niemieckich powinno tam, że tak powiem, wzrosnąć. Oj, i spadł znowu do dziurki, z którego podjąłem. No, takie gacie. Dobra, nie przynudzam. No i szukam kolejnych tutaj śladów bytności, że tak powiem, pracowników folwarku. Takich nazwijmy. No lecimy. No, wiatr się tu nam nieco wzmaga. Tutaj przy polu postanowiliśmy wejść w tą góreczkę ładnie, pięknie, obejść chaszcze. Fajne, wypłukane sygnały są, naprawdę super wypłukane sygnały. Ten guzik, fenole. Woda robi robota, tu mam jeden sygnał, ale powiem tak, chwyciłem, ja już mniej więcej wiem, co to jest, mam podejrzenia, ale sprawdźmy to wspólnie. Czyżby to było moje opus magnum tego sezonu?
Bum! Ale numer. Przełączę was chyba po oczyszczeniu na telefończyk. No ja już jestem w niebo wzięty. Ogień. No oczyściłem go, już wam pokazuję, już wam melduję. Oto i on. Taki chyba bardziej dla młodzieży. Ciekawie wykonany. Nie jestem pewien z jakiego kruszcu i czy w ogóle z kruszcu. No ale jakby nie było, ciekawy. Także ja tam mam dzień zrobiony. Można wracać do domu powoli. <laughs> Się robi późno, ale jeszcze parę dołeczków dla was cykniemy. A póki co wykorzystajcie ten czas, walnijcie tutaj suba, jakiegoś lajka, jakiś komentarz tutaj ładnie, pięknie. To nam daje kopa, że tak powiem, do dalszych akcji. Działamy. No i myk, kopiemy, sygnał rozsypany.
Ale Rutusik swoje robi.
Tak, ale powiem ci, wieje. Mam nadzieję, że nie będę musiał jakiejś korekcji robić czasochłonnej dźwięku. Zobaczmy, co tam nam się tu udało. Taki rozsypany dosyć sygnał, ale nadal w kolorze był. O. No tak już. No bez zrywki wypadł, no to nie wypadł. Ja mam już odfajkowaną, teraz mogę przejść do konkretów. Wrócimy do kolejnego dołeczka.
Ładny, wiesz?
No to sprawdźmy go. Przy samym samochodzie, co to może być? Może jakiś turbo śmietniczek.
Nie no, zazwyczaj to są te kapsle od piwa albo z rybki, nie?
Dobra zrywka musi być.
No.
Dobra, Krzysiu, namierzymy to tego i może się uda coś nagrać. Ale jaki guzier, to jest ten sygnał, co ci mówiłem, pierwszy mój sygnał, proszę państwa, dzisiaj. I mówię, patrząc po ID, to bym go chyba nie kopał.
I ja.
Albo dekiel jego twojeczki. Nie, dekiel twoi będzie.
Tak.
Zobacz.
Dekiel, no.
Ale jajko.
Ale już jest coś fajnego, nie?
No i na wejściu to...
No zobacz, na wejściu dekielek od fajeczki.
Ale nas ładnie uraczyło.
No i tutaj, kurde, Napoleończycy sobie siedzieli.
I korbili, mówisz, papierochy? Ty tiks, ty toń, panie.
Nie wiem, czy to kopać, czy nie. Coś wielkiego.
Dobra. Ach. Dobrze mi widać? Chyba dobrze. Okej, no to co tu mogę powiedzieć o okolicy? Taki bucik pośrodku pól, między takimi starymi wioskami.
Oko najbardziej zbliżona, że tak powiem, wioska powstała w XV wieku i nazywała się ciut inaczej niż na ten moment. No i co? Na mapkach widać i fizycznie widać fundamenty po starym folwarku tutaj też przy lesie. Sprawdzimy temat. No i w okolicy była tutaj napoleońska potyczka. Oczywiście cały wypad jest opatrzony tutaj stosownymi tutaj zezwoleniami z nadleśnictwa i oczywiście z wojewódzkiego tutaj Urzędu Konserwatora Zabytków. No co, dzisiaj z Krzysiem się bawimy na bogato i sprawdźmy. Zabiorę was może do niego. Na chwilę, co tam, Krzysiu? A, Krzysiu kopie w najlepsze. No może na te wejście nie najlepsze światło dobrałem, no ale co tam. <laughs> Że tak powiem, no, noc jest jeszcze młoda, także możemy podziałać. Atakujemy do pierwszego dołeczka. No tak więc, proszę Państwa, w tych jakże okolicznościach przyjemnych przyrody przyszło nam poszukać, rozejrzeć się za pozostałościami okolicznej historii. Mam nadzieję, że mnie w miarę dobrze słychać pomimo wiatru i wspólnie odkryjemy coś ciekawego. O, na przykład tutaj. Okidoki. Coś trafiliśmy. Coś trafiliśmy. Zabieramy łopatę. Ach. No to jak widać, masę ludzi kręci się za porożami. Nie dziwię się. No ogląda się jeden z drugim na tych forach. Jeden z drugim na tych forach się naogląda. Jakie tam poroża nie wychodzą. Jest czad. Mam, Krzysiu, jakąś krągłość, dzwoniłem po ciebie, a ty na plecach mi siedziałeś tego. Ej, ale tak mi wpadła, że nie mogłem jej dojrzeć. Dobra, nie przedłużając. Gdzie no to jest? Tu. Co to może być?
Congratulations.
Pierwsza monetka jest. Muszę zdjąć tę łapawicę, bo... Dobra. Pewnie coś współczesnego, jak znam życie. Chociaż... O! Łe! Fenolek! W sumie dwa!
Dwa fenolki.
Dwa fenolki.
No proszę. No gratulacje. A ja szczotkę gdzieś zostawiłem.
Zobacz. Nie, jeden. <laughs>
No ja szczotkę zostawiłem, widzisz.
A gdzie?
To nic.
To nic, ja mam.
Jedziemy dalej.
Ja cię poratuję w razie W. No pięknie. Przełączę wam na telefon, nie będę was zanudzał. No, fenolek. Na razie nieczytelny, postaram się go oczyścić i wam pstryknę telefonem. Jak to ładnie wyszło.
No i tak jak obiecał, tak zrobił. Już wam pokazuję fenolka w lepszej jakości. Jak dobrze wiecie, GoPro nie jest mistrzem makro, także z telefonu wygląda to znacznie bardziej obiecująco. Jest trochę zarośnięty, spokojnie by to szło wyprowadzić ołówkami tutaj od kudłatego z kanału. Oczywiście kudłaty z wykrywaczem, tutaj macie lineczka, także lineczka, tutaj macie miniaturkę. Wbijajcie do kudłatego, on tam na pewno coś zawsze ma na podorędziu do czyszczenia, także odsyłam do kudłatego w ten sposób. No i mam interesujący sygnał 7.5. Co to może być? Sprawdzamy. Myk Deusem ościółkę. Okej, okej, jedziemy. Ładnie wtniemy. Żeby było cacy. O, miód malina, tego. O, ale ładnie wpadło. No dobrze, sprawdźmy. Kotku, co masz w środku? Czy udało się to w ogóle kopnąć? Czy jest lipa? O, chyba jest kopnięte. Co, tak wszystko płytko? Ohoho! Ohoho! Co moje oczęta widzą? Jest gołębiano. Kurka, blaszka. Klasa. Klasa bym powiedział. Uwielbiam to. No, brączka gołębia. Nasza, oczywiście współczesna. No co, no elegancko. Lecimy do kolejnego dołeczka. No teraz wjechała ciekawa rzecz. Dołeczka praktycznie na samym wierzchu. Także o! Ho, ho, ho. Cóż to za okienko? Ciężko powiedzieć. Taki jakiś przedmiot z miejscem jakby na tarczę? Nie wiem, co to było. Coś od czegoś. Ciekawy temat. Jakby się to udało rozkminić, to dam znać. A tymczasem nie przedłużam i lecimy sobie do kolejnego dołeczka. Mam szczęście. <laughs> A to na drodze trafiłem. No, z Krzysiem też pogadałem, ale zdaje mi się, że może być tego więcej w okolicy. Kolejny gołąbek trafił chyba w szpony i stał się obiadem. No trudno. Życie już takie jest. Wydaje mi się, że jest tego w okolicy trochę więcej. Mam tu takie sygnały podejrzane i się na nich skupię. Lecimy!
No, chciałem wam się pochwalić, znalazłem, ale urokliwe miejsce, już wam pokazuję. Stamtąd sobie przyszedłem. Ładnie, pięknie taka dróżka, która przeszywa nam lasek, a wzdłuż lasu, proszę Państwa, jedno pole jest jak jest. To jest ciekawa rzecz. Takie drzewka są w takim rowie, może ten rów warto sprawdzić i kolejne pole. A myślę, że będzie warto gdzieś tam w okolicach żniw tutaj się przejść, może trafimy gospodarza, co zaowocuje jakimiś nowymi zgodami. No mam nadzieję. No to co, nie zanudzam, lecę do kolejnego dołeczka. No, czyli wychodzi na to, że mamy tutaj
Może lotnikami mnie przebijesz.
niezły bufet, bo co kawałek są obrączki. Krzysiu trafił gdzieś tam trzy, ja mam trzecią. Także no, chyba tutaj ptactwo łowne wiedzie swój prym. Zresztą bym się nie zdziwił, tyle tutaj pól wokół wszystkiego, że czemu by nie? No, ładna obrączka, ładny kolorek. Dawno bo nie miałem takiej pomarańczowej, także jest świetnie. Ruszamy do kolejnego dołeczka. No i mamy tutaj owoc naszej charóweczki. Oto i on. Piękny czerwony, czerwonego, bo dzisiaj nie mam. Rok 2003 zdaje się. No i super, gołębia, no jest dobrze, lecimy po kolejne. No proszę Państwa, jest bomba. Jest bomba. Zaraz wam wyczyszczę, zaraz wam pokażę. Ale numer. No jest pięknie. Proszę Państwa, pruski guziczek. Zaraz wam pokażę to w lepszej jakości. No jest czad. Już wam pokazuję, jak on wygląda w praktyce. Oto i on. Ładnie prezentuje się na takiej skarpie. Już wam pokazuję. Tu jest wszystko wymyte. Wszystko, że tak powiem, jest na samym wierzchu. Także uraczył mnie niezmiernie. Fruniemy do kolejnego dołeczka. Prusy wjeżdżają. Pierwsza wojna. Ciemniej. Także może przestać być tak fajnie. Ale
Nie wiem, co jest, ale ostatnio kurwa monety nie mam.
Krzysiu, ustawienia! Trzeba popracować nad nimi.
Śruba kurwa jakaś pierdzielona.
Ma ktoś jakieś sprawdzone dla Trexa ustawienia na drobnicę? Jak coś, walcie je w komentarzach. Tutaj będziemy testować u Krzysia. Krzysiu mówi, że złom go prześladuje, a Krzysiu akurat jest taki, że nie popuszcza. I nawet ten złom tutaj ładnie, pięknie sprawdza. No bo jak wiadomo, skarby czyhają wszędzie. Także dawajcie tutaj dobre programiki, sprawdzone tematy. Cewki, Krzysiu, jakie masz? Dwie, nie? Tą białą dużą, nie? I tą taką, tą eliptyczną, nie?
Ale co, o czym mówisz?
Cewki.
Co?
Cewki masz eliptyczną i tą białą, nie?
Tak, tak, tak.
No, okej, wszystko wiemy. Także wszystko wiecie. Dobra, narty. O, proszę Państwa, jest moneta, ale już Ciemno. A nie, to guzik. To guzik. O, chyba popularyz jakiś nawet. O, zwykły guzior. A jeżeli okaże się po czyszczeniu jakiś niezwykły, dam wam znać. Chociaż jakiś wzór kwiatowy. No, wrócimy do niego chyba na podsumowaniu w domu. Tak, chyba będzie najlepiej. Coś tam na nim jest. No i siemanko łobuzy i łobuziary, dzień drugi. Dopadł nas zmrok z Krzysiem w lesie, także postanowiliśmy przełożyć podsumowanie tutaj na dzień, dosłownie na dzień dzisiejszy. <laughs> Po zmroku tak byście pewnie nic nie widzieli, także myślę, że to będzie jakiś plusik. O, kamerka nam tu wyostrzyła, mogę wam się pochwalić, co mniej więcej wczoraj udało się namierzyć. Otóż monetki generalnie współczesne, no to to już wpadło na poprzednim wypadzie, po prostu targałem to gdzieś w torbie i tyle, wiecie jak jest. No, udało nam się z Krzysiem ustrzelić po parę tej ptasich obrączek. Konkretnie jest ich tutaj chyba koło 10, a może nawet jest i 10. Tak, jest 10, widzę dokładnie. Także były na małym obszarze rozsiane, także spodziewam się, że to był typowy bufet jastrzębia albo innego drapieżnego stwora. No i co my tu mamy? Fanty właściwe. No to co, już wam postaram się wyostrzy. Wyostrzy. No, jest tu parę takich ciekawostek związanych z tym folwarkiem, myślę. Będę tutaj temat na pewno jeszcze dubał sobie i dochodził, ale tu już widzę, jakaś niemszczyzna się tam kręci, także jest dobrze. Jest to 11 fenigów w sumie udało się pozyskać. No, tutaj chyba wczoraj nawet datę udało mi się rozczytać. 1875 rok jest tutaj dokładnie pod moim paluszkiem. No, także moneta dość leciwa. Wpadł na koniec też taki guzik, ale już nie nagrywałem, bo już nie było totalnie sensu w ciemnościach, że tak powiem. No, do tego taki emblemacik, to powinno gdzieś było widać na filmie. No i tutaj moim zdaniem tutaj strzał wypadł. No jest to guzik pruski, wzór 915, używany chyba do 1918 roku, o ile dobrze kojarzę. Guzik wojskowy, używany we wszystkich typach formacji, także łącznie z kawalerią. No, ach, no tak, no tak. No i jeszcze też coś ciekawego. Przy tym pierścioneczku mi tutaj zabiło serduszko szybciej. No, ogólnie fajnie wykonany przedmiot, nie powiem. Ciężko mu jakieś tam urody odmówić, ale to nie jest żadne srebro. Także zwykły odpust, no ale ładnie wykonany, muszę przyznać, naprawdę fajny pierścioneczek, nie? Także pierwsze moje biżu w tym roku. Także co?
Z mojej strony wszystko. Z Krzysiem Was pozdrawiamy i będziemy się widzieć na pewno z Krzysiem na kolejnych wypadach. No i konkretnie na kolejnym wypadzie. No mam nadzieję, że też inne osoby się pojawią na filmie. Także co? Trzymajcie się ciepło. Jak się podobało, łapy, subskrypcje, komentarze. No i co? Do kolejnego. Lecimy.